Siemano Filemon zero siedem, słuchaj, e, zadałeś mi kilka pytań, obiecałem Ci nagrać tą rolkę, także Ci tą rolkę nagrywam, także lecimy po kolei z pytaniami. Pytanie numer jeden, czy byłbym w stanie oszacować, ile e, zajął mi cały projekt? No powiem Ci, ciężki temat, ponieważ pierwszy projekt foteli szyłem rok, ponieważ e, ja to tak robię na zasadzie zabawy po pracy. Drugi projekt jest w trakcie <laughs> robienia, także naprawdę ja gdzieś to skubię w każdym tygodniu po kilka godzin, po czterdzieści minut, po pół godziny, także jest mi naprawdę ciężko oszacować, jak finalnie, ile zajmie mi ten czas. Ale powiem Ci, że jakbym tak naprawdę spiął tyłek, zacisnął pośladki, zajął się tym stricte, że rano wstaję, do wieczora se dubię, myślę, że w tydzień, nawet w cztery dni ogarnąłbym cały projekt, ale to tak jak mówię, to musiałbym nie chodzić do pracy, nie mieć życia prywatnego, tylko tak po prostu stricte zająć się robotą. Pytanie numer dwa. Jaki byłby koszt materiałów? Słuchaj, koszty materiałów to są po prostu na Allegro. Ja kupuję wszystkie materiały na Allegro, jest mi najwygodniej, najprościej, najszybciej i koszty materiałów zależy, w czym chcesz szyć, bo ja szyję akurat w Skyu, ponieważ e, uważam, że to jest dobry, fajny, tani materiał na naukę, na próby i ceny wahają się od takich najgorszych, od piętnastu złotych za pół metra kwadratowego, po tam nawet i pięćdziesiąt za taki skaj jachtowy, który jest już bardzo w dobrej jakości, bardzo odporny na różne tam zarysowania U V, światła, wodę, wilgoci i tak dalej. Także w tym skaju będę chciał finalnie robić swoje projekty. Numer trzy. Jakiej grubości polecam fizelinę? Słuchaj, ja jeżeli chodzi o fizelinę, mam dwie opcje. Pierwsza to jest fizelina przeźroczysta, która naprawdę bardzo fajnie nadaje się, jeżeli chodzi o odrysowywanie różnego kształtu z gąbek, wykrojów, projektowanie tego, super się sprawdza. Chociaż bardziej preferuję fizelinę czarną, ona jest grubsza, sztywniejsza, twardsza. Tylko ma jedną wadę, że jest czarna i niestety muszę wszystko białymi markerami malować, ale gdzieś lepiej mi to siedzi, lepiej się trzyma, lepiej mi się szyje. Pytanie numer cztery. Co to za model parownicy? Słuchaj, kupiłem najtańszą parownicę na Allegro, dałem za nią coś chyba trzydzieści złotych, tu Ci pokazuję firmę, markę, może czterdzieści z przesyłką, nie wiem, słuchajcie, ja, ja nie znam się na parownicach, jest to temat po prostu, kupiłem ją tylko dlatego, że jestem w stanie nią naprawiać gąbki, fajnie się to sprawdza, fajnie działa, po co przepłacać, jak coś jest po prostu tanie, dobre i działa, no to ja nie wydaje mi się, żeby był sens w ogóle wydawać po trzysta, czterysta, pięćset, tysiąc złotych na jakieś parownice, tym bardziej, że tu chodzi tylko o szycie foteli, regenerację starych gąbek. Pytanie numer pięć. Jakiego kleju używam? Również nie robię szału, chodzę do pobliskiego marketu budowlanego, kupuję e, taki, bo taki mają na stanie. Mieliby inny klej, to pewnie kupiłbym inny. Gdzieś na razie do tego jakiejś kosmicznej wagi nie przykładam. E, finalnie będę kupować kleje tapicerskie, dopiero tym będę się zajmował, jak zacznę kleić podsufitki. E, tu masz zdjęcie, dopiero rozwijam swój warsztat, jeżeli chodzi o pracownię tapicerską. Wszystko będzie w temacie w przyszłości. Na wiosnę będziemy kombinować, eksperymentować z różną e, chemią, klejami, duperelami, także bądź na bieżąco, oglądaj mnie i lecimy do następnego pytania. I to już jest ostatnie pytanie, szóste, czy będą jakieś timelapsy? Yy,